Nie jest łatwą rzeczą być mamą, która samotnie wychowuje syna, nie mieć takiego wsparcia, nie mieć też takiej miłości, którą każda kobieta powinna być ogarnięta, by czerpać z niej siły do wychowywania dzieci. I w momencie, kiedy, kiedy byłaś z tym synem po prostu wiele lat, to jest ten strach i utratę jego życia, ale tak naprawdę jest to strach o to, że, że zbliża się nieuchronne, że on po prostu w pewnym momencie naprawdę odejdzie, no tak bardzo mocno, bo pewno spotka jakąś dziewczynę i prawdopodobnie pójdzie bardziej w jej kierunku niż w twoim. Ja bym sobie pomyślała tak, że teraz te wszystkie takie lęki, które pojawiają się, to jest taki trochę pro- moment, kiedy możesz poćwiczyć, że Bóg cię zachęca do tego, żebyś poćwiczyła i swoją głowę, i swoje serce w takim kierunku, że za chwilę przyjdzie nieuchronne. I to już nie będzie to, że ty się boisz, że on wyjdzie wieczorem, tylko że on wyjdzie wieczorem i nie wróci, nie będzie go wiele dni. Że może nie zadzwoni, że tak naprawdę nie będziesz miała może z kim porozmawiać, kimś być. Więc teraz jego takie proste wyjścia są dobrą lekcją do tego, żeby przyzwyczajać się, że za parę lat on naprawdę odejdzie. Nie? Że to są dobre lekcje, żeby tłumaczyć sobie, że tak jest okej, nie? Że możemy tłumaczyć, że się boimy, że coś mu się staje, stanie, ale to jest trening. Trening dla mamy, żeby puścić syna ku światu. Nie? Do tego, żeby on zaczął jakby penetrować świat, zaczął wchodzić w głębokie więzi z innymi ludźmi, osłabiając silną więź z tobą, a może nawet ją bardzo nadrywając, nie? Że to jest dobry trening. Więc pytasz mnie jakąś poradę, to ci powiem tak. Potraktuj to jako taki poligon, poligon ćwiczeniowy dla ciebie, że yy, chcę się nauczyć, nie? Chcę się nauczyć. Zacznij używać rozumu, a mniej serca, tak? Bo Biblia mówi, że serce jest bardziej zdradliwe niż cokolwiek. Nigdy nie zaprowadzi nas do dobrych miejsc, chociaż cały świat krzyczy, słuchaj swego serca, nie? To rozum nam Pan Bóg daje po to, żeby rozum panował. I tutaj rozum musi brać prym i mówić, muszę nauczyć się przyjmować to, że jego nie ma. I to jest chyba wielka szkoła i wielka lekcja. I może jak masz taką motywację, to to ci to troszkę pomoże. Pozdrawiam.